W pińczowskiej hali sportowej odbyły się konsultacje społeczne projektu programu regionalnego na lata 2021-2027 Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego.
Bardzo serdecznie witam pana dyrektora Jacka Sułka, dyrektora Departamentu Inwestycji Urzędu Marszałkowskiego wraz z zespołem, który zapewne zaraz przedstawi. Brawa dla Państwa za to, że przyjechaliście do nas.
Zebranych powitał starosta pińczowski Zbigniew Kierkowski.
W dzisiejszych konsultacjach widzę tutaj bardzo wiele osób ważnych. Pozwólcie, że przywitam niektórych z obecnych. Witam pana burmistrza Pińczowa Włodzimierza Baduraka. Z panią wicewójt jest pan wójt gminy Michałów Mirosław Walasek. Witamy serdecznie. Pani wicewójt Anita Białek-Kije. Witam pana wicestarosta Ryszarda Barnę. Witam wszystkich obecnych dyrektorów, kierowników, przedsiębiorców, przedstawicieli małego, średniego, dużego biznesu. Bardzo mi miło, że Państwo zaszczyciliście i że chcecie wziąć udział w tych konsultacjach, bo to są już naprawdę ostatnie minuty na to, żeby zadać pytanie, przygotować się do tej potężnej puli pieniędzy, która w tej perspektywie 2021-2027. Jak widzicie Państwo, jesteśmy troszeczkę już spóźnieni. Mówię oczywiście o funduszach europejskich, bo ta data 2021, ale znając, to nie jest pierwszy program, który realizujemy. Myślę, że się sprężymy, jak tylko warunki będą korzystne, to myślę, że wywiążemy się jeszcze przed terminem, panie dyrektorze. My tu już z półtora roku na Ponidziu dzięki panu również pracujemy, mamy zawarte porozumienie 10 samorządów, które również przygotowują te warunki pod to, aby sięgnąć po te środki.
Projekt programu dla województwa świętokrzyskiego przedstawił pan Jacek Sułek, dyrektor Departamentu Inwestycji i Rozwoju Urzędu Marszałkowskiego w Kielcach.
Przedstawimy Państwu prezentacje 3 dotyczące przygotowania nowego programu europejskiego. Ja przedstawię ogólną prezentację, tą, która dotyczy wydatków inwestycyjnych Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Krótko mówiąc, w tym programie są główne kierunki skierowane na zdrowie, oświatę, opiekę społeczną.
Pan Artur Kopaczała, zastępca dyrektora Departamentu Wdrażania FES, przedstawi prezentację dotyczącą właśnie Europejskiego Funduszu Społecznego, a pan Paweł Lulek, przedstawiciel Wojewódzkiego Urzędu Pracy, przedstawi to, co dotyczy rynku pracy tego programu.
Trzeba jednak powiedzieć, że nie ma tu bezpośrednich dotacji do inwestycji, na przykład na ścieżki rowerowe.
Prezentacje są dość obszerne, w związku z czym pozwolicie Państwo, że my je przedstawimy, a potem będzie czas na pytania, na dyskusję, na zgłaszanie przez Państwa wątpliwości.
Trzeba programy, projekty opisywać, tak jak to wskazał pan dyrektor, w sposób skierowany na ekologię. Na przykład nie budujemy ścieżki rowerowej jako cel, tylko chronimy jakieś zwierzęta, na przykład jakąś żabkę, i w celu skanalizowania i skoncentrowania ruchu turystycznego wybudujemy ścieżkę pieszą czy rowerową.
Proszę Państwa, zacznijmy od tego, że rozporządzenia Komisji Europejskiej, które regulują wydatkowanie funduszy polityki spójności na poziomie całej Unii Europejskiej, wyszły 30 czerwca. I od tego momentu formalnie dopiero tak naprawdę zaczęła się praca nad programami, bo dopiero wtedy znaliśmy jednoznaczne informacje, mieliśmy jednoznaczne informacje, w jakim kierunku programować mamy wydatki w ramach programów regionalnych.
W takim kontekście te projekty mogą być zapisywane. Moim zdaniem te projekty są głównie skierowane do samorządu, dlatego niewiele osób widziałem z drobnych przedsiębiorstw czy też dużych.
Dla nas ważnym dokumentem poza samym programem regionalnym jest tak zwana umowa partnerska, czyli dokument podpisywany między Komisją Europejską a polskim rządem, który definiuje, jakie pieniądze płyną do Polski z polityki spójności, na jakie cele, na jakie programy operacyjne, na jakie typy Beneficjentów czy jakie typy projektów.
I zresztą sam dyrektor wskazał tutaj, że nie będzie już w tych projektach dotacji sensu stricte skierowanej do przedsiębiorców, natomiast głównie będą to projekty skierowane w sensie pożyczki na inwestycje bądź na cele badawcze.
Ta umowa wskazuje również to, co jest w nich kwalifikowane, czyli pokazuje nam, co możemy finansować z polityki spójności. Umowę w trakcie uzgodnień, bodajże czwarty już jest projekt tejże umowy, miała trafić do Komisji Europejskiej.
Zebrani zwrócili uwagę na fakt, że bardzo niewiele jest tutaj w projektach skierowanych pieniędzy bezpośrednio do rolnictwa.
5 wsi skanalizowanych. Z budżetu gminy po prostu mówię wprost, nie ma szans, żeby 15 gmin skanalizować.
Za chwilę przedstawię Państwu pełną wypowiedź wójta gminy Michałów Mirosława Walaska, który wskazywał na absolutny brak zgody na budowę biogazowni oraz wskazywał na potrzeby inwestycji w drogi krajowe w rejonie Ponidzia.
Czyli my się stajemy tak koło Pińczowa, bo Pińczów jest dla nas jakimś tam wzorem i tutaj, no teraz już nie, ale dawniej się dzieci rodzili z Pińczowa i wszystkie kobiety wiedziały, gdzie jest Pińczów.
Panie dyrektorze, brakuje mi w opisie tych funduszy dla Świętokrzyskiego obszaru strategicznej interwencji Świętokrzyskiego Uzdrowiska. I czy to oznacza, że w ramach tego programu nie będzie żadnych dedykowanych pieniędzy dla tego obszaru?
Pytanie zadała wiceburmistrz Pińczowa Beata Kita.
Prawdopodobnie w pewnych działaniach zastosujemy preferencje punktowe, nie akurat dla OSI Uzdrowiska czy dla OSI Dolina Wisły, po prostu dla OSI regionalnego. Jakie to będą działania, jeszcze dzisiaj tego nie powiem, ale na pewno w kilku działaniach takie preferencje zastosujemy. Tam, gdzie będziemy wspierać, nie wiem, turystykę uzdrowiskową, wiadomo, że OSI uzdrowiskowe dostanie preferencje na przykład, nie?
Generalnie rzecz biorąc, trzeba powiedzieć, że pieniądze zawarte w projekcie są ogromne i jest szansa na ich pozyskanie.
Więc unikamy wpisywania. Jak wpiszemy to w program, to musimy się tego sztywno trzymać. Każda zmiana jest potem, musi być negocjowana z Komisją Europejską. To jest proces, który trwa czasem pół roku, czasem i rok.
Może nie bezpośrednio tak, jak sobie to tutaj rozmówcy wyobrażali, ale są ścieżki, tak jak dyrektor to wyjaśnił, dojścia do ich pozyskania.
Bardzo ciężko, więc skoro nie musimy tego robić na tym etapie, wolimy tego nie robić. Kolejne pytania? Jeszcze przekażmy Arturowi.